Sobie wałek pod głowę, by czuć się komfortowo. I teraz zobaczcie, mam taką stabilną pozycję. Rękę będę trzymał w taki sposób, by pójść właśnie do dynamiczniejszej rotacji zewnętrznej, a następnie zaraz zobaczycie, co zrobię. Będę musiał szybko wyhamować ruch powrotu do rotacji wewnętrznej. A więc biorę hantelek, wykonuję w pierwszej kolejności taki ruch, ale uwaga, otwieram rękę. Otwieram rękę. Otwieram rękę. Hop. I szybko muszę zadziałać rotatorami zewnętrznymi, by wyhamować ten ruch. A więc zobaczcie, spróbujcie dojść do takiego poziomu, tu otworzyć rękę i nie dajcie, nie pozwólcie na to, by wasza ręka poszła tu. Spróbujmy. Hop. O właśnie. Hamuję ten ruch. Hop. Hamuję ten ruch. Hop. Zahamowałem. O, to było bardzo dobre powtórzenie. Dynamicznie hop i zatrzymuję. Dynamicznie i zatrzymuję. I zatrzymuję. Ok? Czyli idę w miarę dynamicznie do rotacji zewnętrznej, otwieram rękę i teraz muszę wyhamować ten ruch. Jeszcze raz zrobię kilka powtórzeń. Hop i złapałem. Hop i złapałem. Hop i złapałem. To było dobre powtórzenie. Hop i złapałem. O właśnie. I już czuję, jak bardzo mocno zaczyna pracować mój stożek rotatorów. A więc zobaczcie, ręka jest w bezpiecznej, komfortowej pozycji, stabilnej. Pójście szybkie, w miarę dynamiczne do rotacji zewnętrznej, puszczenie ciężarka, puszczenie tutaj yy, hantelka i wyhamowanie tego ruchu, wyhamowanie. Zobaczcie, że mój stożek rotatorów teraz, jak ja poszedłem do rotacji zewnętrznej, żeby ręka nie wpadła w nadmierną rotację wewnętrzną, to właśnie nadgrzebieniowy, podgrzebieniowy i obły mniejszy musi wyhamować ten ruch. I to jest super.